Witam serdecznie, już na dobranoc, parę zdań. Wszystkim życzę dobrej nocy, udanych wyborów, udanych przemyśleń w każdym dniu, w każdej sekundzie, w każdym momencie naszego życia, które powinno być nakierowane na coś, co jest piękne, wzorcowe i boskie, bo życie jest boskie. Natomiast ci, którzy wzięli to życie w ręce i rządzą tym życiem jako państwo, jako granice, wszystko zafałszowali, wszystko zniszczyli, całą boskość zniszczyli. Więc to, co zrobili aniołowie po wyjściu z nieba, byli tak pyszni, tak wielcy, wydawało im się, że wszystko mogą i stworzyli światy, które nas zniszczyły, które spowodowały, że musimy walczyć o wolność, walczyć o życie wieczne. Co się stało? Więc musimy <laughs> niestety popatrzeć od innej strony na to, co się dzieje, co jest życiem, co się klaruje jako nasze emocje, nasze uczucia, nasz intelekt. Wszystko musimy brać pod uwagę, żeby zrozumieć, po co tu żyjemy, skąd przybyliśmy i dokąd zmierzamy. Ideologie fałszywe tego nie mówią i tłumią tą prawdę, chociaż sami wiedzą, mniej więcej ogólnie, to co ojciec Pio mówił, że wszyscy w kosmosie wiedzą o Bogu, wiedzą, że Bóg jest, ale nie odpuszczają, bo im się wydaje, że ich własny egoizm, własna ciemność umysłu ich tak zadowoli, że będą szczęśliwi na wieki w kosmosie. A to jest nieprawda, to jest fałsz, to jest kłamstwo. I temu kłamstwu musimy się przeciwstawiać. Musimy się przeciwstawiać wszystkim tym przywódcom i w Unii Europejskiej, i w różnych państwach, którzy kłamią na temat Boga, którzy troszkę wiedzą, ale niewiele. Nie postępują, są na etapie dodawania, odejmowania, a nawet bym powiedział to, co ojciec Pio kiedyś mi też przekazał, że nawet chrześcijaństwo jest w powijakach, a co dopiero przywódcy.